Cześć, dziś zapraszam na pyszne i zdrowe lody z samych bananów, jednoskładnikowe. Są bardzo kremowe, mają świetną konsystencję, można je przechowywać spokojnie z tydzień i można dodać do nich różne inne rzeczy. Potrzebujemy banany bardzo dojrzałe, wręcz przejrzałe. Możemy wykorzystać resztkę z jakiejś sałatki na przykład. Ja tutaj dokładam do zamrażarnika zawsze banany, które zostały mi z zrobienia czegoś innego, na przykład właśnie jakiejś sałatki owocowej. Tutaj je dokładam, mam taką torebkę, bardzo fajną zresztą, do zamrażania z Tesco. Wkładam. One potrzebują z trzy cztery godziny, chociaż ja z reguły zostawiam je na całą noc. No i ja mam takie duże kawałki, więc rozdrabniam je w, ze specjalną końcówką do miażdżenia, do kruszenia lodu. Jeżeli pokroimy te banany na plasterki, to nie będzie nam aż taki ciężki sprzęt potrzebny. No a ja tutaj musiałam to parę razy przekładać, bo później ta masa, ta masa już w tym małym pojemniku sobie niezbyt dobrze radziła, w sensie ciężko było to co chwilę zeskrobywać, więc przerzuciłam do większej części, tam gdzie ostrza już nie kruszą lodu, ale ta konsystencja tych bananów już nie jest taka zbita, więc można ze spokojem je tutaj dalej rozdrabniać. No i trzeba parę razy znowu zeskrobywać, nie jest to aż takie męczące, aż konsystencja będzie gładka i nie będzie już żadnych kawałków bananów. Można to też zrobić w takim blenderze kielichowym. Ja też to parę razy robiłam, tylko tam trzeba no, naprawdę co chwilę zeskrobywać. Jak ktoś chce, to można też dodać odrobinę mleka. Będzie wtedy łatwiej. I gotowe lody można właśnie przyprawić jeszcze na przykład o stopioną czekoladę. Można dodać kakao albo jakieś inne owoce. Mogą być też takie odparowane już na przykład w garnuszku, żeby ta konsystencja nam się nie zmieniła za bardzo. Naprawdę są pyszne. Kaloryczne są tak samo jak banany, także nie mają za dużo kalorii. Powiedzmy, taki banan ma ze sto dziesięć kalorii. Polecam serdecznie, naprawdę spróbujcie i zapraszam po więcej.